Wiedziałem, że urodziny mogą być nieudane, ale nigdy nie spodziewałem się, że moje zakończą się tym, że ręce mojej siostry wepchną mi tort w twarz tak mocno, że świat zatoczy się na boki. Pamiętam rozmazany Lukie, szczypanie krwi, która się z nim zmieszała i jasny, ostry, celowy śmiech Rowan, gdy uderzyłam o podłogę. Ludzie rzucili się, by wzruszyć ramionami. To był tylko żart, podczas gdy mój wzrok pulsował na niebiesko i biało. Próbowałem im uwierzyć. Próbowałem wstać. Ale następnego ranka na ostrym dyżurze lekarz zamarł na widok mojego zdjęcia rentgenowskiego i zadał mi pytanie, którego żadna siostra nigdy nie powinna zadawać. Dorastałam, ucząc się przełykać różne rzeczy, małe zranienia, ostre komentarze, momenty, które powinny być złe, ale zostały odrzucone jako nieszkodliwe. W mojej rodzinie pokój był przedstawieniem, a ja dobrze odgrywałam swoją rolę. Byłam tą cichą, stabilną córką, która nie potrzebowała uwagi, ponieważ jej mama lubiła powtarzać. Avery jest silna. Poradzi sobie sama. Miała na myśli coś prostszego. Rowan bardziej potrzebowała światła reflektorów. Rowan urodziła się osiemnaście miesięcy po mnie, ale można by pomyśleć, że była pierwszym dzieckiem, ulubionym dzieckiem, synem, od którego wszyscy oczekiwaliśmy orbity. Miała taką prezencję, głośną, dramatyczną, magnetyczną. Kiedy wchodziła do pokoju, mama się rozświetlała. Kiedy ja wchodziłem, mama łagodniała, jakby właśnie przypomniała sobie o moim istnieniu. Wcześnie nauczyłam się, że nastroje Rowan dyktowały temperaturę w całym domu, a Marlene, nasza mama, robiła wszystko, by się uśmiechała. A ja wpasowałam się w szczeliny. Starałam się nie kwestionować drobiazgów, takich jak to, że Rowan przypadkowo uderzyła mnie w stolik do kawy, gdy miałyśmy dziesięć lat. Sposób, w jaki szeptała niezdarnie po tym, jak potknęłam się na schodach w liceum, sposób, w jaki nalegała na noszenie moich toreb na spotkaniach rodzinnych tylko po to, by ich zawartość w tajemniczy sposób się rozlała. Mama zawsze reagowała w ten sam sposób. Avery, nie dramatyzuj, siostra cię kocha. Przestałam więc prosić o pomoc. Skupiłam się na pracy, zbudowałam życie w moim małym mieszkaniu w Seattle i trzymałam się z daleka, kiedy tylko mogłam. Ale Rowan miała talent do znajdowania sposobów na pozostanie w centrum mojej orbity. Drobne komentarze, drobne docinki zamieniała w żarty. Śmiali się z nich wszyscy, oprócz mnie. I za każdym razem, gdy próbowałam się bronić, słyszałam to samo. Jesteś zbyt wrażliwa, Rowan nie miała tego na myśli. Dlatego w noc moich trzydziestej szóstej urodzin, nawet gdy krew spływała mi po szyi, a Lukie zamazywał widzenie, część mnie wciąż zastanawiała się, czy może nie przesadzam. Może ból u podstawy mojej czaszki był po prostu pechowy. Może uśmiech Rowana, tak szeroki i ostry, nie był satysfakcją, ale złym wyczuciem czasu. Może śmiech wokół mnie nie był okrucieństwem, ale dezorientacją. Powtarzałem ten moment, gdy jechałem do domu.
A kierownica była zimna pod moimi dłońmi. Starałem się wierzyć, że to był tylko żart, wypadek, że Rowan był Rowanem. Ale tej nocy, gdy nie spałam, głowa mi waliła, coś czułam inaczej. Instynkt głęboko w mojej piersi szeptał, że tym razem coś jest bardzo, bardzo nie tak. Następnego ranka, gdy zataczałem się na ostry dyżur, dowiedziałem się, że instynkt był przesadą. To pamięć próbowała się ujawnić. Do rana ból głowy zaostrzył się w coś złośliwego, a każde uderzenie serca uderzało w tył mojej czaszki. Jasne światło sprawiało, że miałem podwójne widzenie, a fala mdłości przetoczyła się przeze mnie, gdy tylko spróbowałem usiąść. Wmawiałam sobie, że wszystko jest w porządku, że potrzebuję tylko wody i odpoczynku, ale moje ciało się nie zgadzało. Kiedy dotknęłam delikatnego miejsca za uchem, moje palce pokryły się zaschniętą krwią. To był moment, w którym wkradł się strach. Ubierałam się powoli, chwytając się ściany, gdy pokój się kołysał. Jazda na ostry dyżur wydawała się lekkomyślna. Ale zadzwonienie do kogoś było jeszcze gorsze. Już słyszałam głos mamy. Nie potrzebujesz lekarza. Łatwo się siniaczysz. Przestań robić sceny. Rowan zaśmiałaby się lekkim, lekceważącym dźwiękiem, który zawsze sprawiał, że czułam się mniejsza niż byłam. Poszłam więc sama. Izba przyjęć w Seattle była zajęta, ale kiedy pielęgniarka zobaczyła, że wzdrygam się na widok świateł nad głową, bez wahania poprowadziła mnie do pokoju badań. Odpowiedziałem na jej pytania, kiedy doszło do urazu. Jak do niego doszło, czy nastąpiła utrata przytomności, każda odpowiedź była dziwnie ciężka. Powiedzenie na głos, że moja siostra wepchnęła mi ciasto w twarz, nie powinno brzmieć jak nagły przypadek medyczny, a jednak byłam tutaj, drżąc pod papierowym fartuchem. Doktor Hanley wszedł z delikatnym pukaniem, jego wyraz twarzy był spokojny, ale uważny. Poprosił mnie, bym podążała za jego palcem, ścisnęła jego dłonie, dotknęła nosa, uśmiechnęła się. Starałam się jak mogłam, choć pokój ciągle się przechylał. Jakby chciał mi przypomnieć, że grawitacja nie jest po mojej stronie. Zróbmy kilka skanów, powiedział łagodnie, dla bezpieczeństwa. Bezpiecznie. Zastanawiałam się, kiedy przestałam czuć, że to słowo odnosi się do mojej rodziny. Pomieszczenie do obrazowania szumiało zimną maszynerią. Leżąc tam, wpatrując się w sufit, wciąż odtwarzałem twarz Rowan, jej uśmiech, sposób, w jaki jej oczy migotały czymś ostrym, czymś triumfującym. Przez lata tłumaczyłem sobie ten wyraz twarzy, źle go odczytywałem, usprawiedliwiałem. Ale teraz, gdy moja czaszka pulsowała, a świat wirował, wymówki poczuły się nagle kruche. Kiedy doktor Hanley wrócił, nie był już spokojny. Przybliżył stołek i obrócił monitor tak, abym mogła widzieć. Avery, zaczął niskim głosem. Masz złamanie linii włosów. Nie jest poważne, ale prawdziwe. I to nie tylko od wczoraj. Żołądek mi opadł. Co masz na myśli? Kliknął na inny obraz. To żebro po lewej stronie wykazuje oznaki starszego złamania. Opierając się na gojeniu.
Stało się to mniej więcej trzy lata temu. Trzy lata temu, schody spadły, Rowan za mną, jej ramiona wokół mnie, szepcząc, jesteś taki dramatyczny. Po prostu się poślizgnąłeś. Czułam, jak krawędzie stołu do badań wbijają się w moje dłonie, a mój oddech staje się rzaczy. Doktor Hanley przyglądał mi się uważnie, jakby próbując zdecydować, ile prawdy mogę znieść. Kiedy wydyszał, podniósł telefon, przymocowany do ściany i wypowiedział słowa, które zmieniły cały mój świat. Muszę to zgłosić. To konieczne. Wymagane. Poważnie. Jak nie żart. Jak nie moja wyobraźnia. Kiedy się rozłączył, jego oczy spotkały się z moimi z cichą pewnością. Avery, ktoś ci to zrobił. Przez dłuższą chwilę nie mogłam nic powiedzieć. Słowa ktoś ci to zrobił odbijały się echem w mojej głowie głośniej niż brzęczenie na korytarzu, głośniej niż walenie w mojej czaszce. Spędziłem lata na absorbowaniu winy, kurczeniu się, przekonywaniu umysłu, że obecność Rowana podczas każdego urazu była zbiegiem okoliczności. Wypadki się zdarzają. Siostry, nieokrzesanie. Jestem po prostu niezdarna. Ale spokojne oczy doktor Hanley nie pozostawiały miejsca na historie, które sobie wmawiałam. Rozległo się ciche pukanie, zanim do pokoju weszła kobieta, detektyw Carver. Przedstawiła się z wyważonym spokojem, który sugerował, że widziała ten schemat zbyt wiele razy. Przysunęła sobie krzesło, usiadła na wysokości moich oczu i otworzyła mały notatnik. Avery, powiedziała łagodnie, jestem tu, ponieważ twoje obrażenia budzą obawy. Chciałabym zadać ci kilka pytań. Moje gardło się ścisnęło. O Rowana. Jej spojrzenie ani drgnęło. O twoje bezpieczeństwo. To było dziwne, jak te dwa pojęcia na siebie nachodziły. Zaczęła od prostych pytań. Kto był na urodzinowej kolacji? Czy był alkohol? Gdzie dokładnie stał Rowan? Czy były jakieś wcześniejsze obrażenia? Każda odpowiedź była cięższa od poprzedniej. A kiedy zapytała, czy ktoś kiedykolwiek zniechęcał mnie do wizyty u lekarza po wypadku, coś we mnie pękło. Tak, wyszeptałam, moja siostra za każdym razem. Detektyw Carver pisnęła cicho, po czym podniosła wzrok. Czy uwierzyłaś w jej powody? Nie wiedziałam, jak odpowiedzieć. Wierzyłem. A może po prostu chciałam w nie wierzyć, bo alternatywa była nie do zniesienia. Wpatrywałam się w swoje drżące dłonie, przypominając sobie, jak Rowan przykładała mi okład z lodu do żeber, trzy lata temu upierając się, że nie potrzebuje rachunków medycznych, nazywając mnie przesadnie dramatyczną, pamiętając, jak szydziła, gdy potknęłam się na parkingu, głośno żartując, że powinnam być owinięta folią bąbelkową, pamiętając, jak szybko sprzątała bałagan spowodowany moimi obrażeniami, zawsze ustawiając się jako ta pomocna kropka. To tak, jakby chciała być pierwszą osobą, do której się zwracam, powiedziałam cicho, i ostatnią, w którą wątpię. Detektyw Carver przytaknęła, jakby miało to doskonały Tragiczny sens. Zanim zdążyła zadać kolejne pytanie, drzwi się otworzyły. Głos mojej matki przeszył pokój, zanim zdążyłam zarejestrować jej twarz. Evelyn Dalton, co ty, u licha, mówisz tym ludziom? Weszła do środka razem z Geraldine Tou, a jej wyraz twarzy był burzą oburzenia i strachu. Daltona jeszcze z nimi nie było. W jakiś sposób jej obecność i tak przylgnęła do pokoju. Złamanie, zażądała mama. Z urodzinowego żartu. To niedorzeczne. Powiedz im, że jesteś zdezorientowany. Łatwo robisz sobie siniaki. Zawsze byłaś wrażliwa, kropka wrażliwy. Dramatyczny. Przesadnie reagująca. Słowa, które ukształtowały całe moje dzieciństwo, teraz naciskały na posiniaczone krawędzie mojej dorosłości. Detektyw Carver stał, spokojny, ale nieugięty. Pani Dalton, proszę się odsunąć. Pani córka rozmawia ze mną na osobności. Mama zacisnęła szczękę i spojrzała na mnie, zdrada wykrzywiając jej rysy. Nie zdradę tego, co Rowan mogła zrobić, ale zdradę tego, że odważyłam się odezwać. I w tym momencie coś we mnie znowu drgnęło, tym razem nie pęknięcie, ale osiadanie, decyzja. Po raz pierwszy w życiu nie skurczyłam się, mamo. Powiedziałam spokojnym głosem, pomimo drżenia pod nim. Nie jestem zdezorientowany. Jej oczy rozszerzyły się, wściekłe i niedowierzające. Odwróciłam się całkowicie w stronę detektywa Carvera. Chcę kontynuować. Detektyw Carver nie traciła czasu, gdy wyraziłem zgodę. Poprosiła mamę i Geraldę, aby wyszli na zewnątrz i pomimo protestów mamy, ton detektyw jasno wskazywał, że nie jest to opcjonalne. Kiedy drzwi w końcu się zamknęły, w pokoju zrobiło się dziwnie lżej, jakby obecność mojej matki rozplątała węzeł, który nosiłam w sobie od dziesięcioleci. Carver usiadł ponownie. Avery, będę z tobą szczery. Wzorzec, który opisałaś, obrażenia, minimalizacja, presja, by nie szukać pomocy medycznej, to niepokojące. W połączeniu z tym, co znalazł doktor Hanley, musimy potraktować to poważnie. Przytaknąłem. Chociaż rzeczywistość tego, co sugerowała, unosiła się tuż poza zasięgiem, zbyt duża, by przyjąć ją za jednym razem. Poprosiliśmy o nagrania z monitoringu restauracji, kontynuowała, i będziemy rozmawiać z każdym świadkiem twoich urodzin. Na razie chcę, żebyś skupił się na swoim bezpieczeństwie. Czy czujesz się bezpiecznie wracając do domu? Pytanie zaskoczyło mnie bardziej niż diagnoza. Bezpiecznie. To słowo wydawało się obce, jakby należało do rodzin innych ludzi. Nie jestem pewna, przyznałam. Carver złagodniał. To szczera odpowiedź. To początek. Zanim zdążyła wyjaśnić kolejne kroki, drzwi znów się otworzyły.
Tym razem była to Elise, moja ciotka. Zawisła niepewnie w drzwiach, dopóki Carver nie skinął głową, by pozwoliła jej wejść. Elise weszła do środka z błyszczącymi oczami i czymś, co wyglądało na zbyt ciężkie, by unieść to sama. Avery, wyszeptała, powinnam była przyjść wcześniej. Jej głos drżał, a kiedy sięgnęła po moją dłoń, była zimna. Próbowałam się do ciebie dodzwonić zeszłej nocy, powiedziała. Ale kiedy się nie dodzwoniłam, poczułam, że coś jest nie tak. Spojrzała na Carvera. Detektywie, czy mogę porozmawiać z wami obojgiem? Mam informację. Carver skinął na nią, by usiadła. Śmiało. Elise przełknęła ciężko. Widziałam już, jak Rowan skrzywdził Avery'ego. Całe moje ciało znieruchomiało. Elise kontynuowała, drżącym głosem. Kiedy Avery była mała, na początku były małe chwile, których nie umiałam wyjaśnić. Wmawiałam sobie, że to rywalizacja rodzeństwa, wypadek albo dzieci nie znają swojej siły. Ale z wiekiem Rowan się zmienił. A może w końcu zobaczyłam to wyraźnie. Zacisnęła dłonie. Raz widziałam, jak popchnęła Avery'ego na schodach. Avery miała może dwanaście lat. Wszyscy myśleli, że się poślizgnęła, ale ja stałam na najwyższym stopniu. Rowan ją popchnęła. Mocno. Wstrzymałam oddech. Przypomniałam sobie tamten upadek. Jak mama zbeształa mnie za zrujnowanie zdjęć z wakacji posiniaczonym policzkiem, jak Rowan kręcił się obok mnie, oferując ciasteczka i udawane współczucie. Liz nie skończyła i trzy lata temu, po pogrzebie Eleanor, wzięła drżący oddech. Coś podsłuchałam. Rowan dowiedziała się o wiktoriańskim domu. Nie powiedziała ci tego prosto w twarz, Avery, ale była wściekła. Słyszałam, jak mówiła komuś przez telefon, że wypadki się zdarzają i że gdybyś była mniej kompetentna, to ona by wszystkim zarządzała. W pokoju zapanowała cisza. Nawet detektyw Carver przestał pisać. Po moim kręgosłupie przebiegł zimny dreszcz. Głos Elise przerodził się w szept. Powinnam była powiedzieć ci wcześniej. Bałam się Marlene, bałam się, że całkowicie mnie odrzuci. Ale po tym, co wydarzyło się ostatniej nocy, nie mogę dłużej milczeć. Carver powoli skinął głową. Dziękuję, Elise. To pomoże nam stworzyć bardziej przejrzystą oś czasu. Wstała. Avery. Będę cię informować na bieżąco. Na razie Elise zabierze cię do domu i będzie trzymać się z dala od twojej siostry, dopóki nie zakończymy naszych przesłuchań. Zgodziłam się, ponieważ prawda była prosta. Nie chciałam widzieć Rowan, dopóki nie zrozumiem, kim naprawdę była. Dwa dni minęły na rozmowach telefonicznych, aktualizacjach i długich ciszach w moim mieszkaniu.
Elis została ze mną, upierając się, że nie zostawi mnie samej. Nie kłóciłem się. Ciche towarzystwo było jak miękkie lądowanie po latach chodzenia po szkle. Trzeciego dnia zadzwonił detektyw Carver. Obejrzeliśmy nagranie, powiedziała Avery. To było celowe. Słowa pulsowały mi w uszach. Ustawiła ciasto pod kątem. Najpierw spojrzała przez ramię. A po tym, jak upadłaś przez chwilę, ledwie sekundę, uśmiechnęła się, zanim udała panikę. Przeszła mnie fala zimna. Nie odpowiedziałam, więc Carver kontynuował. Zdobyliśmy również jej telefon. Są tam notatki, które szczegółowo opisują przeszłe incydenty, daty, które pasują do twoich obrażeń i coś oznaczonego jako przyszłość. Moja klatka piersiowa się zacisnęła. Przyszłe przewidywane możliwości. Kiedy będziesz sama. Kiedy będziesz najbardziej bezbronna. Avery. To nie było spontaniczne. Zaplanowała wzorce. Poczułem dłoń Elis na plecach, gdy opadłem na kanapę. Ruszamy z oskarżeniami, powiedział Carver. Musisz być obecna na spotkaniu rodzinnym w niedzielę wieczorem. Tam aresztujemy Rowana. Przeszyło mnie drżenie. Dlaczego przy wszystkich? Ponieważ tym razem cała rodzina musi zobaczyć prawdę, powiedział Carver. Niedziela nadeszła zbyt szybko. Elis zawiozła mnie do domu mamy, tego samego, w którym przez dziesięciolecia odbywały się ciche zwolnienia i przestawiane wspomnienia. Kiedy weszłam do środka, Rowan już tam była, śmiejąc się, rozmawiając, promieniejąc z łatwością osoby, która wierzy, że wygrała. Zobaczyła mnie i uśmiechnęła się, patrzcie, kto wreszcie wyzdrowiał. Mama nuciła z dezaprobatą. Avery, niczego nie zaczynaj. Niczego nie zaczynaj, jakbym to ja kiedykolwiek to zrobiła. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, w jadalni rozległo się pukanie. Detektyw Carver weszła do środka z dwoma funkcjonariuszami. Rowan Dalton, powiedziała wyraźnym głosem, jesteś aresztowany. Pokój wybuchł. Mama krzyknęła, to absurd. Gerald cofnął się blady. Elis stała sztywno obok mnie. Ale Rowan, jej przemiana była natychmiastowa. Przyjemna fasada zniknęła, zastąpiona przez coś ostrego i dzikiego. Żartujesz, powiedziała Rowan, śmiejąc się zbyt głośno. Z czego żart urodzinowy? Carver się nie wzdrygnął. Za napaść. I za dowody znalezione w twoim posiadaniu, wskazujące na zamiar wyrządzenia krzywdy w przyszłości. Oczy Rowana skierowały się na mnie, zwężając się. Myślisz, że jesteś taka idealna, Avery? Myślisz, że zasługujesz na ten dom? Myślisz, że Eleanor kochała cię bardziej, tylko ci współczuła, mama sapnęła. Rowan, Rowan mówiła dalej.
Rozklejając się w czasie rzeczywistym. Sprzątałam po niej przez całe życie. Zawsze była żałosna, zawsze krucha, a wszyscy zachowywali się tak, jakbym czuła się winna, że jestem silniejsza. Wtrącił Carver. Wystarczy. Kropka, ale Rowan rzucił się do przodu, wskazując na mnie z drżącą wściekłością. Zrujnowałaś wszystko w dniu, w którym się urodziłaś. Kropka, i to była prawda, którą ukrywała pod dwudziestoma latami uśmiechów. Funkcjonariusz wkroczył do akcji, skuwając jej nadgarstki, gdy się miotała. Mamo, powiedz imienia, powiedz im, że Avery przesadza. Powiedz imienia. Ale Marlene się nie ruszała. Jej twarz stała się upiorna, a białe oczy rozszerzyły się z przerażenia, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Po raz pierwszy w końcu zrozumiała potwora, którego chroniła. Głos Rowan przerodził się w krzyk, gdy wyprowadzano ją z domu, a ja stałem tam z walącym sercem, zdając sobie sprawę, że świat znów się zmienił, tym razem na moją korzyść. Następstwa rozwijały się cicho, niemal delikatnie. Jakby świat próbował dać mi miękkość, na którą nigdy wcześniej mi nie pozwolono. W ciągu kilku tygodni Rowan zgodziła się na ugodę, nadzór kuratora, obowiązkową terapię i długoterminowy zakaz zbliżania się do mnie. Nie było to dramatyczne, ale była to sprawiedliwość, stała, niezaprzeczalna. Mama ledwo mówiła podczas przesłuchań. Kiedy odczytywano na głos dowody, nagrania, notatki, stare obrażenia, coś w niej zdawało się zapadać w sobie. Pewnego popołudnia zadzwoniła, by powiedzieć mi, że rozpoczęła terapię. Nie dla Rowana, ale dla siebie. Dla lat, które spędziła zaprzeczając temu, czego nie chciała widzieć. Nie wiedziałem, co opowiedzieć, więc powiedziałem jedyną szczerą rzecz. Mam nadzieję, że to pomoże. Wiktoriański dom stał się moim cichym schronieniem. Odnawianie go było jak odnawianie siebie, pokój po pokoju, wspomnienie po wspomnieniu. A kiedy otworzyłam drzwi jako pierwszą przestrzeń spotkań dla Eleno Center, Centrum zasobów dla ludzi próbujących rozplątać rany spowodowane przez rodzinę, poczułam coś, czego nigdy nie czułam dorastając. Bezpieczna, widziana, wolna. Niektórzy mówią, że lojalność wobec rodziny oznacza przetrwanie wszystkiego. Ale nauczyłem się, że prawdziwa lojalność, prawdziwa miłość nie wymaga milczenia w obliczu krzywdy. Chroni, leczy. A czasami wymaga odejścia od ludzi, którzy nauczyli cię wątpić we własny ból. Wciąż uczę się, jak wygląda zdrowe życie. Wciąż odnajduję się w wolności, której nigdy się nie spodziewałam. Ale jeśli moja historia czegoś dowodzi, to tego, że prawda nie tylko rozbija wszystko na kawałki. Robi miejsce na coś lepszego. Jeśli kiedykolwiek nosiłeś w sobie ranę podobną do mojej, podziel się swoją historią poniżej. A jeśli chcesz poznać więcej takich prawdziwych historii, upewnij się, że subskrybujesz. Nie jesteś sam.